Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już czwartym odcinku na moim kanale z serii Minecraft Just Survival. I jak mówiłem w tym odcinku, nagrywam go zaraz po tym poprzednim. I tak jak mówiłem, teraz wybrałem sobie miejsce i sobie pomyślałem tak, że skoro ta polana łączy parę biomów tak naprawdę, to zrobiłbym sobie tam dom, ale sobie pomyślałem też, jaki dom, i obczaiłem sobie parę projektów właśnie na necie i sobie tak zobaczyłem jeden projekt z taką willą i właśnie sobie pomyślałem, że chciałbym właśnie taką willę sobie tam wybudować pośrodku tego, że tak zarąbiście wyglądała taka kozacka willa, dosłownie prestiżowa willa, godna Lorda Kruszwila tak naprawdę. I będzie z tego odcinek, żeby to budować, pewnie na dwa odcinki nawet będę to budował z timelapsem. Będę się próbował bardzo wzorować, oczywiście nie będę jeden do jeden tego budował, bo chcę po swojemu to zbudować też i zdesignować, ale będę po prostu też budował to na pewno, no trochę mi zejdzie i będę się na pewno wzorował nad tym, na tamtym projekcie. Ale co do teraz, to nawet nie mam co kłaść tych fundamentów na tą, bo nie mam nawet kwarcu, a z kwarcu głównie ona się składa. I też będę ją chciał z kwarcu zrobić, żeby też filary robić i tak dalej, i tak dalej. Zresztą poza tym zobaczcie, jak tu jest nierówno. Na razie to będzie trzeba wszyściutko wyrównać. Tak pięknie, to wszystko, wszystko, wszystko ładnie. No i w sumie to tyle jak na razie. Ja sobie teraz zrobiłem klitę i zrobiłem sobie ją tam. Znaczy klitę. To będzie mini domek. Zrobię go też estetycznie, bo mi się chce. Tak naprawdę, żeby zrobić go małego estetycznie, można powiedzieć, że to będzie taki leśniczówka, dom leśnikowy, coś takiego, nie? To będzie mały dom taki. Też jako taki mały, bo to będzie, można powiedzieć, ta willa będzie takim większym projektem pierwszy, który będę robił. A tam będą właśnie rzeczy potrzebne do tego, bo do 10 odcinka pewnie ona powstanie. A przed wyruszeniem do Netheru, bo tak będę chciał rozpocząć w sumie też tą moją tam właśnie, nie przygodę, tylko będę musiał iść do Netheru po prostu po kwarc, no to będę musiał też mieć chatę, nie? I dlatego robię pierwsze sobie takie coś, jak widzicie właśnie na załączonym obrazku. Co by tu wywalić? W sumie nic nie będę wywalał, tylko zrobię sobie tych świerkowych desek trochę. Zrobię sobie skrzynki 3.
To wrzucę, to wrzucę, to wrzucę, to wrzucę. Mi te rzeczy się na razie nie przydadzą. I jak to będzie wyglądać? Też tu bym sobie musiał wyrównać to. Chyba wiem nawet, jak to zrobię. Tylko czy teraz będzie zachodzić noc i będę musiał właśnie... Znaczy też mówię, że ta willa to będzie mój główny dom, ale dopiero po jego skończeniu to będzie taki większy projekt. Będę się starał, żeby go zrobić, to tak naprawdę trochę wysiłku pewnie będzie wymagało ode mnie. Ale mam nadzieję, że się będzie opłacać. Po prostu. Teraz na szybko muszę sobie położyć tu łóżko. I jeszcze zrobić pochodnie właśnie, żeby to wszystko oświetlić ładnie. Tak, tak, tak. Tyle tego. I wrzucę je na to. To mi tak naprawdę niepotrzebne. Rozłożę sobie już te piecyki. I wrzucę do nich po połowę węgla. Tu będzie to się przepalać, tu. Nie, mam coś do przepalania jeszcze. No w sumie nie wiem, to wezmę połowę tego. Jeszcze do przepalenia. A tu na szybko się prześpię i będzie gitara. Żeby mieć po prostu spawn pointa ewentualnie jakbym zginął i żeby móc spokojnie zrobić ten dom, który tu chcę zrobić chwilowo. Co tam się pali, zombie? Dobra, nieważne. Teraz musimy to wyrównać, tak jak mówiłem. Nie wiem, jak wielki chcę zrobić ten dom. No on będzie raczej takim kwadraciakiem. Znaczy duży mega to on nie będzie, ale też mały za bardzo też nie będzie, żeby po prostu był tam jako taki jakiś tam magazyn czy coś takiego, że tam się zmieściły rzeczy, które będą mi potrzebne. Bo będę pewnie od razu po wyjściu z kopalni zapieprzał do netheru i robił te enchant, żeby sobie zrobić szczęście na kilofie i napieprzać sobie te, jak one się zwą, kwarc po prostu, żeby więcej wydobywać kwarcu. I to będzie fajnie. A gdzieś może zrobiłbym coś takiego, że on będzie lekko taki wygięty, coś takiego. Nie wiem, jak go chcę konkretnie zrobić, ale zobaczymy zaraz, jaki będę miał pomysł.
Tu sobie tak wyrównam. Tak, dobra, fajnie. Jest tu, to weźmiemy, rozwalimy. Tu trochę jeszcze bym tego dirtu nakopał, bo mi było potrzeba, żeby tam wyrównać. No tym szybciej wykopię. Tak z pół staka. Mi się przydało. Jakiś lag, cofnięcie, nie wiem, co to było. <clears throat> Dobra. Mam ta pół staka i teraz idziemy tutaj równać z tej strony. Tak, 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 tak. Tak to ładnie wyrównam sobie. Jakoś tak mniej więcej niech to będzie. Też ta willa pewnie się będzie zmieniać i... Znaczy zmieniać. Jakoś tam będę planował, żeby ją zrobić, ale... No, chcę ją ładnie dosyć zrobić, bo ona jest naprawdę fajnie wygląda i chcę, żeby fajnie mi też wyszło. A to teraz może bym wykopał po prostu jakiś taki krój tego. Może gdzieś takie coś. Tak, tak, tak. Myślę, że taki byłby dobry dom w sumie. Żeby też nie przesadzać z wielkością, to tak może walnę go gdzieś. Żeby tak, tak, tak. Taki dziwny kształt w sumie, czy będzie lepszy, czy będzie, jak już tu zaokrąglę, będzie lepiej. Może nie, może lepiej by było, jakbym już tak zrobił. Będzie mi dosyć trzeba dużo materiału, no ale da się zrobić. A teraz raczej wrzucę sobie timelapsa, zrobię timelapsa trochę, ile już odcinek trwa? 9 minut. Zrobię timelapsa, jak to będę wydobywał, żeby to wszystko wypełnić tym brzozowym, jeszcze będę zbierał, także no. Widzimy się za moment, bo to będzie szybciutkie.
W każdym razie ten odcinek jest już trochę długi, także trzeba go już kończyć. Zostawcie subskrypcję na kanale, łapkę w górę, motywujący komentarz, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!